W trakcie spaceru nad Wisłą można również zażyć kąpieli słonecznej.
Puławy uchodzą za miasto, w którym jest bardzo wiele miejsc zielonych, wiele parków, w tym momencie zaśnieżonych, ale również jest to miejsce, gdzie można spacerować, aktywnie spędzać czas. Tutaj mamy
Basen.
siłownię, możemy również zagrać w tenis. Jest to nasz miejski ośrodek sportu i rekreacji. A to nasze lodowisko miejskie. Puławski Skatepark. Jedyne w powiecie puławskim, z którego możemy korzystać. Nawet zimą, nawet w ferie. A tu boisko, Orlik. Dbamy tu o naszą tężyznę fizyczną. Chłopcy trenują tutaj piłkę nożną nawet w ferie. A teraz pokażemy Wam, co to za miejsce. Tu o kondycję fizyczną dbają same dziki. Zapraszamy do naszej kuźni formy.
Zapraszam wszystkich na seans feriowy, na film do kina.
To, gdzie teraz jesteśmy, to nasza miejska biblioteka. Mówię tak cichutko, ponieważ każdy chce tutaj spędzić czas w ciszy.